Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku LEGO Planów, LEGO Newsów. Pierwszą rzecz, z którą chciałbym Wam się podzielić, to to, iż w magazynie Cartoon Network będzie dołączony ten polibag. Przepraszam, już jest dołączony ten polibag, tak więc jeśli chcecie się zaopatrzyć w ten pojazd, czeka na Was w kioskach, jest w dość dużej ilości jeszcze, więc zapraszam. Kolejna rzecz, co jeszcze zobaczycie w swoim czasie na moim kanale? No oczywiście będzie recenzja tej koparko-ładowarki, która jest aktualnie w takim stanie. Tak ona wygląda, jest troszkę zdemontowana, a wszystko po to, bo chcę ją trochę doczyścić, domyć, żeby to ładnie wyglądało na recenzji. Na pewno pojawi się recenzja tego zestawu. Już się montuję, więc w przeciągu kilku, kilkunastu dni, na pewno kilku może, o, umówmy się, na pewno się pojawi ten secik. <clears throat> I oczywiście kolejnymi zestawami to już chyba będziemy powoli przechodzić w serię Adventures. Tutaj Johnny Thunder. Ten secik na pewno też się pojawi. Jeszcze i jeszcze jeden. To już ostatni z serii Lego Western. Więc te trzy będą gdzieś tam zakolejkowane sobie czekać. Kwestia techniczna, kwestia wyglądu mojego kanału na pewno się zmieni, ponieważ z tematyki ogólnej przeszedł już w jakby no taką szczegółową, bardziej jest to kanał o Lego, więc żeby goście nie widzieli w tle ślęży, na pewno się to jakoś zmieni, ale to muszę jeszcze pomyśleć i zobaczycie zmiany w swoim czasie. I oczywiście mam nadzieję, że jakaś interakcja będzie, powiecie mi, czy jest ok, czy nie. Wtedy będziemy szukać dalej na pewno jakiegoś rozwiązania. Następna rzecz. Filmy będę nagrywał przynajmniej dwa razy w tygodniu, z czego jeden na pewno w weekend będę chciał wrzucać. Kolejna rzecz. Jeśli pojawi się jakiś magazyn Lego, no to oczywiście w dniu premiery bądź dzień później będę chciał go zrecenzować. A inne filmy to wiadomo, w zależności od ilości czasu. Dziękuję Wam także pięknie za wszystkie subskrypcje. Każdy nowy widz to jest dla mnie duże wyróżnienie, ponieważ no, świadczy to o tym, że zaufaliście mi i na pewno nie będę obniżał lotów. Co najwyżej odcinki będą pojawiać się rzadziej, ponieważ nie chcę tracić w jakiś sposób na jakości. Wolę robić to po prostu rzadziej, a skupić się właśnie na tej stronie technicznej i merytorycznej. Bo czasami przygotowanie trzyminutowego odcinka trwa kilka godzin, czasami krócej, czasami dłużej, zależy jak tam <laughs> Także czy sprzęt na przykład nie ma jakichś fochów, nie zwiesi się w połowie eksportu materiału. Także szybkość łącza jest tutaj ważne, internetowego u mnie jest dość wolne, więc na razie to wszystko jest dość w ślimaczym tempie, ale regularność postaram się utrzymać, tak żeby wszystkie osoby, które już czekają na materiały z, z mojego kanału, były usatysfakcjonowane jakością, tematyką i różnorodnością. Dzięki wielkie. Na zakończenie zachęcam Was jeszcze do odwiedzenia kanału Lego Funky, do której link wstawię tutaj, a jeśli mi się nie uda, no to będzie oczywiście w opisie pod filmem. Dlaczego zachęcam do zapoznania się z jej twórczością? Przede wszystkim był to pierwszy kanał, który znalazłem na YouTubie, szukając inspiracji do swojego. I co u niej mi się podoba, to przede wszystkim to, że w ciągu krótkiego czasu, na przykład trzech minut, potrafi powiedzieć to, co ja w ciągu dwunastu, nie tracąc absolutnie na jakości, czy nie odbiegając od tematu. Wszystko jest zrozumiałe, fajne, a jeśli już jakieś tam odejścia od tematu się pojawiają, to są one spontaniczne, naturalne i absolutnie nie zaburzają odbioru materiału, a wręcz przeciwnie, dodają właśnie tego smaczku naturalności, mogę tak powiedzieć. Tak więc jeszcze raz zapraszam. Na zakończenie już ostatecznie dzięki Wam za dotychczasową aktywność, dzięki za oglądanie filmów. Zapraszam już niedługo. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!